Z jakiegoś powodu?
Nie.
Nie. A jest pan uczulony na jakiekolwiek leki?
Nie.
Nie. A czy pozwoli pan sobie zmierzyć ciśnienie?
Jest pan zdenerwowany taki.
Tak niczym. Tak po prostu. Dla naszej wiedzy, tylko i wyłącznie.
Jeżeli to panu czymś pomoże, proszę.
Okej.
Czy możemy... Nie rozbierajcie na rękawach jeszcze.
W porządku, dobra. Mamy aparat, monitor.
Marku, łączymy się z CPR-em.
Tak, CPR prosimy słowa.
Zgłasza się CPR.
Mamy mężczyznę, ile pan ma lat, proszę powiedzieć?
32.
Mężczyzna w wieku 32 lat, stanu uniesienia emocjonalnego. Prosimy powiadomić zespół specjalistycznego.
Oj, kurczak też lubimy.
Specjalistyczny przy wypadku będziecie mieć za 20 minut.
Poprosimy również o...
Działajcie dalej.
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Możemy poprosić o... Marku?
Proszę pana. Ta narzeczoną.
Proszę pana, ale pan, ktoś to zlecał do pana. Więc my poświęciliśmy panu chwilę czasu i pana prosimy.
Jest pan zdenerwowany, tak?
Jest monitor.
Nie!
Czy zgodzi się pan...
Skąd? To takie normalne, ja codziennie stoję pod pałacem ślubów i czekam na narzeczoną.
Zdejmij. Rozmawiaj z panem, co?
W samochodzie nikogo, w pałacu nikogo.
Okej.
A jesteście?
Czy jest pana rodzina? Pana najbliższa rodzina?
Byłem tylko ja, świadek, świadkowa i miała być ona ta.
Przekładasz na kolana.
Ta pani.
Ciśnienie ma 120 na 80.
Żona.
Co widzimy na monitorze?
Miarowy, zatokowy 100 na minutę.
Ja tylko do znajoma, dobrze?
Dobra. Pojechać do szpitala psychiatrycznego. Macie roboty na mieście? Ja nie potrzebuję, naprawdę, nie potrzebuję pomocy niczyjej. Dla mnie w zupełności wystarczy, jestem tu na świeżym powietrzu, w parku, chodzę sobie. Przyjdzie czy nie przyjdzie, trudno.
Trudno. No dobrze, ale ponieważ jest pan w takim stanie uniesienia emocjonalnego, stresie...
Jakiego uniesienia?
Proszę pana.
Panie, co ja będę mówił o tej kobiecie, ja tam...
No ale cokolwiek, może nam pomoże.
Ja też macie jakieś relanium, czy coś, że widać tam jemu tam. Panie, cały czas mnie denerwuje, od pół roku mówię, no nie ta kobieta. Jest? Miałem rację? Nie przyszła. Tomek, miałem rację, synuś? Nie, pan synek, ojciec ci mówi.
Zawsze masz rację.
Kiedyś podejmował jakieś próby samobójcze, coś
Aż żygać się chce racji.
A skąd tam chłopak, co?
takiego.
No zdenerwował się, też bym się zdenerwował, ale na swoją... No... Tomek, na swoje życzenie, tak?
Nie za dużo was tu na jednego?
Dziękuję bardzo, czas minął.
Dzięki.